Jo, tutaj teleportyl z przyszłości. Takiej dosyć bardzo dalekiej. Ogólnie ten odcinek, ten, który będzie, o, Enderman, to będzie z Endfightu i ogólnie to dnia drugiego nie będzie, ponieważ działo się tam dosłownie nic. Zginąłem tyle razy, że zostało mi dziesięć procent i no, musiałem czekać na zbawienie, aż ktoś mi da insygnię. Yy, no i w tym odcinku zobaczycie cały endfight i jak to się potoczyło. Nie, to tak ten.
Zabazował.
Nie w środku.
A jo, jakie dreamy, jakie ty, ty masz setę?
Neverday będzie robił krystale podobno.
No, no, no na pewno.
No to chłopie, bierzemy jemu weaknessa już.
Ej, właśnie.
To nie za ten tydzień, nie za miesiąc, on upadnie za kilka dni.
Jutro.
No nawet jutro.
Jest! Dajcie mi osiem emeraldów, jak macie, proszę, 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 po osiem emeraldów.
Dobra.
Średnio. I wszystko poniszczone i tak. To nie wiem.
Tu był netherite jeden.
Tak na połowę.
Dwie rzeczy ulepszyć na netherite.
U. Jak?
Szczerze, chyba sekletę ulepszę. Tylko.
No to ulepsz.
Możesz mieczyk jeszcze.
Nie.
O. Albo tą banię.
Po tym, jak zrobiłem sobie netherite'ową klatę, ja z, razem z Alexem byliśmy gotowi, żeby pójść już w stronę Strongholda, aby być jak najszybciej w endzie, kiedy się odpali. I ogólnie ta L K to jest z dropa z graczy, więc jakby co.
Coming. <laughs>
Thank you. No musiałem nawet z serwera wyjść.
Chodź.
Tam musisz oczyścić, bo przed wejściem.
Dobra, mam jakąś taką tarczę mam.
Poczekaj.
Ale plecik jest czarny.
Jo, fajna.
Gdzie są te moby?
dwa, cztery, pięć, dwa, tysiąc czterdzieści.
Jest.
To jest gdzie tam, chodź Alex.
Tu jest X, no. Ja chcę wiedzieć X-a. Ogólnie to jak będą jakieś mobki, to ja biję je z mojego miecza z Fire Aspektem. To jest mój cały miecz.
Dobra, mam. Idę się skopać do tego Strongholda.
Nie, nie kop się jeszcze, nie kop się jeszcze.
Tu zrobię takiej wieży dwa na dwa.
Błagam, nie kop się jeszcze. Naprawdę dobre kordy.
Tu jest jakiś cave.
Frika ma sobie zmienić binda na nie wiem.
Wiesz, ja mam, nie? No spoko, dzięki.
Na J, a nie, J używa na to.
E!
A tu mamy Widziana, broni naszej bazy.
Poczekaj, gdzie ty jesteś?
No właśnie.
Panie. Co?
Ej, jestem chłopie lepszą wersją
Co się stało?
Nie?
Creeper mi wybuchł. Przede mną.
No.
Ja się drapałem, nie?
I
I mówię, o panie, on mnie sknokł do tej dziury. Założyłem elytrę, żeby wiesz, żeby nie zostać fall damage'a, bo Voltera już... Voltera wolałem nie walić. Zleciałem tak elytrą, że walnąłem o ziemię od razu, wiesz, w trybie lotu. Pół serca mi zostało.
Expa, mam dwu...
Ogólnie to czekaj, chodź nad portal.
Ty, tu jest jakiś ten...
Czy od boku? Czy od boku się wkopuje?
Może do triala najpierw?
On sobie tam lutuje o tam. Nie idź tam, nie idź tam, nie idź tam. On tam jest, on tam. A trial jest tu.
Tu jest trial, to jest trial, to jest trial, bo jest taki dziwny wygenerowany. Tu, pa.
To co, wy poszliście tego samego <laughs> stronka?
Tak.
Ta. Pewnie wiesz, gdzie jest portal?
Mogę zawsze tam do was przejść.
Nie, no dobra. On chyba będzie wiedział zaraz, że my tu jesteśmy. Ej, strzały z poisonem.
Ty, a ty masz łuk, czy nie?
Jo. Ja mam kuszę.
Ty, no to bierz!
To weź tego. Ty, on tutaj idzie. Już nikt widać. Kucaj, kucaj, kucaj.
Co?
On tu jest. Nie wiem, co robimy.
Trialu?
Nie, on tam jest. No patrz, tam nick jest. Nie widzisz? Wycisz się na voice czacie, jak masz pod bindem.
Wyciszony jestem. Tu przyszliśmy, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
I tam jest portal.
Chodź tu!
To jest portal.
On tu będzie szedł, sto procent. Jest tu, chodź tu.
Czekaj.
Szybko, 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 szybko.
On jeszcze nie wie, on jeszcze nie wie.
Na shifcie, on wie, że tu jesteś, on ma czterysta procent. Szybko, wbijaj tu, wbijaj tu.
Zabrać kucanie?
Czekaj, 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 czekaj. Podejdziesz. Możesz shiftem tu płynąć.
Nie, on sobie przy portalu coś robi. Czekaj, bo ja iść nie mogę.
Czekaj, wiem, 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 wiem. Replay, replay moda sprawdza.
Ty, on lognął. On lognął, lognął.
Replay... Dawaj, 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 dawaj. Ze sprintem musisz tu.
Dobra, to co robimy? Ucieczka? Oranie tak zwane ładne? Czekaj, co on robi? On sobie nad portalem skoczy. Zabij go. On coś tam robi. Jeszcze nikt widać.
Jezus Maria.
Dobra, jest w drugą stronę. Jest w drugą stronę. Szybko, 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 szybko. Mocium, panie. Ale kuca jeszcze, bo nikt widać.
No z takiej odległości on wątpię, że zauważy. Chodź.
No właśnie. To co? Co robimy? Atakujemy, czy...
Idziemy do innej części triala.
Ogólnie to on sobie... O, czekaj.
Jest tu, jest tu, jest tu, jest tu, jest.
Chodzi, chodzi. Chodzi wokół, chodzi wokół na razie.
Gdzie jest przejście? Tam pod tym? Chyba tak.
Przejście. Tu nie? A tu nie?
Nie, tu nie ma właśnie. Alex!
Na kucaku. On chyba wie, że tu jest.
Cicho. Cicho. Weź tak, żebyś nie dostał fall damage i żeby się tego... Yy, walut nie aktywował.
O, faktycznie. Ty, on się wykopuje! On się do triala wkopuje! Do triala się wkopuje. O panie, on jest w trialu. On jest w trialu.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu do mnie, chodź tu do mnie.
Kupię się na sto procent.
Idę, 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 idę.
Zamuruj to, zamuruj to.
Tylko zabuduję?
Tu.
Nie, ty zamuruj, ja nie mam.
Chodź. Tylko dwa bloki gdzieś stamtąd i zamuruj tak, jak tu było tym patternem.
Tylko ja nie mam tego. To tutaj są, tu na ścianie są, ja nie mam miejsca wokół. Weź tu te dwa rozwal.
Czekaj, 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 czekaj. Odejdź, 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 odejdź.
Trzymaj to.
Mam, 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 mam tym, mam, mam tym. Na pasku mam. Dobra, dobra.
Dobra, on tu jest.
Go, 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 go!
On tu idzie. Go, go, go.
Muruję za sobą czymkolwiek.
Tutaj tunelu. Co robimy? On się do nas kopie. On się kopie chyba.
Słyszałem rozwalenie czegoś.
Ora.
Chodź tam, chodź tam, chodź tam, chodź tam.
Tak. On się w naszą stronę kopie. On się w naszą stronę.
Chodź tu, chodź tu, tam, w tamtą stronę, w tamtą stronę. Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Idę. On już tutaj jest. Dobra, biegiem. Biegniemy na trzy, dwa, jeden. On się kopie, jeszcze ma kawałek.
Chodź, chodź szybko.
Tak. On wie o nas.
Szybko.
On wie o nas. Kopie się do góry. Ucieczka. Ucieczka.
<laughs> Czekaj.
O, on się do góry kopie.
Go, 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 go.
Jak co? Bądźcie gotowi na tepanie nas. Bądźcie gotowi. On goni nas.
Nie widzę go.
Nie, dobra. On się jeszcze wykopuje. Bądźcie gotowi na tepanie nas. Co ty robisz? Woda, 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 woda. O, szybko, szybko.
Go, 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 go.
Bierz tą wodę, bierz tą wodę. Dobra, to co robimy? <laughs> Wracamy tam?
Nie wiem.
Może to jest strasznie na widoku.
Ja się kopę w końcu do was, czy co jest?
Ej, to co, idziemy do drugiego portalu?
No, kopał się.
Można do drugiego iść niby.
Nie, będzie bad content.
Daleko jest. O, do nas idzie. Co robimy?
Jak spróbuję tylko wejść do góry, ja go zmejsuję z tej góry.
Ej, bądźcie... Dobra.
Albo nie, bo stary.
E, Bądźcie gotowi na tepanie nas.
Cicho, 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 cicho.
Dobra. On wie o nas. Twój nick, twój nick chyba widać.
Nie, mojego nie widać.
Dobra, trudno. A faktycznie, dobra.
On, on, ale to jest cheater. Oj, ale to jest cheater.
No ja też, a dobra. To co? Ej, bądźcie gotowi na tepanie mnie, a potem teleportyla jak coś.
Poczekaj. Patrz.
Po prostu niki mówcie.
Patrz tego.
Ja nick powiem. O, buduje się, buduje się! Jump.
O, w pizdu! Siemka.
Nie trafiłeś?
Tak.
Uciekasz?
Bie- wchodzić tam? Próbować mesować? Ej, bądźcie gotowi na te panie teleportyla.
Dobra, czekaj.
Chodź tutaj!
Rzucam perłę na bazę.
O!
Dawaj go.
Tepasz go?
Piję poty jakieś.
Nie, na razie nie.
Piję poty!
<laughs>
Pomocy!
My nie jesteśmy... My nie jesteśmy gotowi na walkę. Dawaj, dawaj go. Ale ty skaczesz. Dawaj go! Ja to wszystko og- oglądam na wykamy. Mam to.
O! Psychopato.
Dawaj, bijesz go.
Nie mam fire resistki nawet. O, czekaj, czekaj, czekaj.
Teleportyl, dawaj!
Tepasz go?
Nie, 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 jeszcze nie, jeszcze nie.
Buduje się do mnie, buduje się do mnie!
Lecę, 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 lecę. Alex, uważaj! Alex!
Wiem. Y, bądź gotowy na mnie, bądź gotowy na mnie.
Mówcie. No dobra.
Ty, a jaki masz sharpness?
Kiedy?
Ty, dobra, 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 żyję.
Duży.
Że ty.
Ja mam już piąty.
Ja, cztery. Uważaj, Alex, uciekaj, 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 Alex.
Wykopuję się, wykopuję się. Bądź na mnie, bądź na mnie gotowy.
Ja jestem tylko cały czas gotowy.
Ej, dobra. Zrobiłem takiego tyci trapa, tyci trap. Panie. O, panie. On może wpaść, jeżeli się do mnie wkopie.
W sumie dużo.
Dobra, bądź gotowy na teleportyla jak coś. Ja żyję. On teraz się bije. Ej, iść do tego, do tego? Ciekawe by było, gdyby nagle wszedł. I end by się... Ej, on, on chyba się boi. On chyba... Nie? Ale walka. Ty musisz otwartą przestrzeń mieć.
Koks!
Koks! Ja nie mogę. Oho, będzie tego. Dawaj, dasz radę. Przecież wierzę w ciebie.
Druga siłka.
Czego przy...
Teleportyla najpierw jak coś. Czekaj. Ale cheater. On się do mnie kopie? Ta, on się do mnie kopie, ale cheater. Dawaj go, dawaj go, dawaj.
Gdzie on jest?
On się gdzieś kopie. On się... Dawaj go! On się tutaj gdzieś na mnie kopie.
Ja go nie widzę nigdzie.
O panie. Bo on na kucaka!
Dobra, Alex, chodź do mnie do cave'a. Kop się do mnie do cave'a.
Panie, on skoczył na mnie!
Kop się do mnie do cave'a.
Pff, na dwa strzały!
Dobra. Ty cheaterze śmierdzący.
On jest inny. Ty, co to? A Wiesław.
Ty cheaterze śmierdzący.
Jak śmiesz. Wiesz ty co, never die, wstydź się.
Ale jak to, to co musiał mieć Strange'a i chłopie Sharp piątkę, że cię na dwa stuszotował.
No. Dobra, krystaluje mnie teraz.
Ale...
Naszła era krystalowania.
Peter tylko na mnie skacze.
On się, chłopie Neverdie to odpał, chłopie, on się wkopał na niego. Normalnie.
Dobra, co straciłem? Mace'a straciłem i, i to tyle. Jeszcze to da się odrobić.
Co?
Mace'a straciłem. Ajajaj. Dawaj, teleport, musisz go pokonać.
Wiesz, ja też mógłbym mieć, ale to nie jest jakieś trudne. <laughs>
No dobra, no.
Żeby wejść
Weryfikacja nazwy użytkownika nieudana? Co? Czekaj.
Może.
Mam pięćdziesiąt procent. I co?
Oj, never die! Kto to ci padło? Chyba buciki, co nie?
Nie? Padły mu buty? Dawaj go! Dawaj, dawaj go!